Dziś w magazynie Tort czy Sport powiemy o dość niecodziennej dyscyplinie sportu, o powożeniu psimi zaprzęgami. Historycy oceniają, że pierwszy psi zaprzęg psów północy uformowany został aż pięć tysięcy lat temu. Pierwsze zawody sportowe rozegrano w tysiąc dziewięćset ósmym roku na Alasce. W Polsce to dość młoda dyscyplina sportu, bo pierwsze zawody rozegrane zostały w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w Szczypiornie koło Pomiechówka. W zaprzęgach najczęściej startują psy rasy husky i malamuty.
Te psy mają już takie uwarunkowania, czyli chęć do ruchu. Tym psom, czyli rasom pod tytułem Husky Siberian, Alaskan Malamut, bieganie daje radość życia. One są, rodzą się już z tym, są stworzone do tego i dlatego e, możemy troszeczkę się cofnąć wstecz do historii. Używano już przed wiekami tych psów do transportu różnego rodzaju ładunków, tam gdzie innymi pojazdami czy środkami transportu nie sposób było przejechać, przemierzyć krainy wiecznych lodów, tam używano psich zaprzęgów i one doskonale zdawały egzamin do transportu również materiałów, lekarstw różnego. Są różne znane historie, gdzie, gdzie przewożono szczepionki, żeby uratować e, po prostu ludzi przed różnego rodzaju chorobami. Natomiast w tej chwili ten sport jest coraz bardziej popularny ze względu na aktywną formę wypoczynku. Zawiązało się na całym świecie, w Europie oraz u nas w Polsce już wiele klubów, które stowarzyszają tego rodzaju pasjonatów i właścicieli czy miłośników.
Miłośnicy psów huskich i zaprzęgów przekonują, że na taki sport może zdecydować się nawet osoba mająca tylko jednego czworonoga.
Nie jest tutaj, powiedzmy, warunkiem przystąpienia do tego sportu posiadania jakiejś licznej ilości psów i specyficznego, profesjonalnego sprzętu. Nie, to nieprawda. Do tego się dochodzi latami. Zaczyna się dosłownie od jednego psa, czyli tego miłośnika, towarzysza, gdzie można biegać z nim razem, gdzie można jeździć z nim wspólnie rowerem, można się spotykać wspólnie z przyjaciółmi, spinać psy razem w zaprzęgi wielopsie, uczyć nawzajem psów, czyli psy bardziej doświadczone, czyli tak zwane lidery uczą psy młode. Oczywiście ktoś, kto trenuje te psy, musi mieć pewne doświadczenie. I jak nazywamy przysłowiowego poganiacza psów, jest to maszer. Tak się przyjęło w tym żargonie, w tym sporcie. No i tutaj cóż, jeżeli aura nie pozwala na zastosowanie sań, czyli typowego sprzętu, uprawiamy ten sport, czy to w kategoriach rekreacji, rozrywki, zabawy, stosując specjalne konstrukcji wózki, gdzie te psy rzeczywiście Wypracowania sobie kondycji przed sezonem zimowym, ale również w, w miesiącach, gdzie brakuje śniegu, również te psy biegają, ponieważ kalendarz imprez praktycznie zaczyna się, sezon zaczyna się od września, a kończy w marcu. I to są właśnie najlepsze miesiące, kiedy te psy się użytkuje w tym sporcie, kiedy one się doskonale czują, ponieważ im niższa temperatura, tym te psy lepiej się czują. Najlepsza jest w granicach zera lub minus. Jeżeli jest śnieg, no to jest prawdziwy raj dla tych zwierząt.
Psy rasy husky potrzebują dużo ruchu, zdają sobie z tego sprawę ich właściciele.
Mając, ponieważ to jest jak gdyby ich zamiło- wielkie zamiłowanie, bez którego nie potrafią żyć.
Może dlatego pasją do psich zaprzęgów zaraziły się nawet całe rodziny.
Oczywiście jak w każdym sporcie trzeba zachować umiar i, i środki jakieś bezpieczeństwa. E, natomiast tutaj chyba bardziej jest to troszeczkę groźne dla psów, <laughs> ponieważ jak one są w sforze, e, no to mogą, mogą się troszeczkę nie lubić e, i, i walczyć ze sobą, natomiast dla człowieka to, to jakieś nie jest to wielkie niebezpieczeństwo. Dużo trudniej chyba jest jechać na rowerze za psem niż, niż zaprzęgiem, ponieważ jak jedziemy przez las, może się okazać, że będzie jakiś zając, sarenka i piesek może bardzo chętnie pobiec za nim w las i wtedy będzie duży kłopot z rowerem.
Czyli generalnie jest to wielka przyjemność, wielka frajda, tak?
Ogromna przyjemność, ogromna frajda.
Jest to duża frajda, dużo, dużo zabawy, dużo. Ja nie przypuszczałam, że możemy się tak dobrze bawić.
Bardzo istotną rzeczą w powożeniu jest odpowiednie uwiązanie psów w zaprzęg. Fachowców zapytaliśmy, jak powinien on wyglądać.
Należy mieć świadomość, że psy mają w naturze też waleczność i agresję w stosunku do siebie, więc odpowiadając na to pytanie, bardzo ważną rzeczą jest, aby każdy pies miał swoje miejsce w zaprzęgu. Te psy w pewien sposób się układa, czyli je się trenuje, one biegają ze sobą, razem się uczą, natomiast cały zaprzęg prowadzi lider, czyli przewodnik, pies, który ma predyspozycję do tego, się wyłania spośród wielu innych i on prowadzi cały zaprzęg. Jak natomiast zaprzęg słucha nas. Nie mamy tutaj kierownicy, nie mamy żadnych innych wspomagań. Tutaj jest pełne porozumienie właśnie lidera psa oraz pozostałych psów z opiekunem, z trenerem czy, czy, czy z maszerem, czyli komendy ustne, głosowe, te psy reagują właśnie w ten sposób. Jednej rzeczy nie można w nich stłamsić, mianowicie zatrzymania się czy biegania sobie spacerkiem. Tutaj no, trzeba mieć bardzo dobre hamulce, niezależnie czy to będą własne nogi, czy to będzie rower, czy to będzie wózek, czy sanie.
Zasady rozgrywania wyścigów psich zaprzęgów są ściśle określone. Psy podzielone są na klasy na zaprzęg czterech, sześciu i powyżej sześciu psów. Gdy jeden pies ciągnie wózek czy sanie, to klasa skandynawska. Gdy pies biegnie z rowerem, to wówczas mówimy o klasie velo. Jest to też bardzo humanitarna dyscyplina sportu. Psa nie wolno uderzyć, a gdy osłabnie, należy go zabrać na sanie. Pod rygorem dyskwalifikacji nie wolno zostawić go na trasie.
Stań sobie z kamerą. Prezentuję, na czym, dlaczego one są tak skonstruowane, w jaki sposób na nich się pracuje. Zapinamy psy oczywiście na linię. Maszer, czyli powożący psami, staje na tych długich, specjalnych płozach. Tu mamy zamontowane tak zwane, powiedzmy pół żartem, A B S-y, żeby noga nie spadła. Tutaj mamy hamulec, żeby regulować tempo, żeby się zatrzymać. Całe sanie oczywiście są bardzo elastyczne, co powodują doskonałą pracę w różnych warunkach terenowych, zwłaszcza zimowych. Natomiast tutaj ten, ta przestrzeń jest celowo tak skonstruowana, abyśmy tu mogli zapiąć specjalny kosz czy worek. W jakim celu? Jeżeli jakiś pies będzie miał kontuzję w czasie treningu czy w czasie zawodu, wypinamy go z zaprzęgu, wkładamy do tego worka i cały zaprzęg mknie dalej. Jeżeli to są wyprawy dłuższe, jakieś rajdy wielodniowe, no to tu cały ekwipunek zapinamy, namioty, wszelkiego rodzaju prowiant, żeby później przetrwać te zimowe warunki. Natomiast to miejsce służy do tego, aby się
Zaprzęgów trwa w Polsce od września do marca. Kluby zrzeszone są w Polskiej Federacji Sportu Zaprzęgowego Ras Północnych. W sezonie przynajmniej raz w tygodniu w Polsce odbywają się zawody. Poznańscy miłośnicy tego sportu ćwiczą na terenach Puszczy Zielonka. Szczegółowe informacje o tych spotkaniach można uzyskać pod numerem telefonu zero sześćset trzy osiemset pięćdziesiąt pięć czterysta osiemdziesiąt dwa. Wierzymy, że po naszym programie miłośników wyścigów psich zaprzęgów jeszcze przybędzie.